Hej, cześć, siemanko. Z tej strony Joker. Jeszcze Joker, bo zamierzam zmienić nazwę kanału, ale o tym was poinformuję. Jak macie jakieś ciekawe propozycje, to piszcie w komentarzach. No, witam was na moim pierwszym filmie. Będzie to film aktualnie z Fortnite'a, może będzie później z FIFA, zobaczymy, jakie będą mia- mieli, będziecie mieli pomysły. No, no i dzisiaj rozegramy sobie takie początkowe, no dwie gierki i uwaga, rozegram Hirdenem! Wszyscy pewnie znają Hirdena, przywitaj się.
Cześć. To ja, Hirden.
Dobra, no, no i sobie zagramy dzisiaj z nim. I em, mam nadzieję, że będą to udane gry, żebyście poznali em, naszą formę, f-, em, nasze umiejętności i zobaczyli, czy opłaca się to nagrywać, czy jednak będziemy em, nagrywać co innego, na przykład e, FIFA, na przykład, na przykład jakieś inne gry. Po prostu piszcie to, no. I zapraszam do oglądania. No i witam was już w pierwszej gierce. E, no, miejmy nadzieję, że będzie to udana gra. Polecimy sobie na mokre moczary, albo nie wiem, jak to się nazywa właściwie. Moczary odpoczynku teraz. No, to jest nowa miejscówka. Przy okazji ci, co nie widzieli, zobaczą sobie, jak to wygląda, jakie tam są i co tam można robić. Bo w, no, bo teraz dodali takie rzeczy, że w każdym w każdym właśnie w takim, w te, takiej szczelinie można robić co innego, tak? No, więc zobaczymy. Lecimy na gdzie? Chyba nie na więzienie.
Na oazę. No nie, więzienie do...
Nie, no dobra, jesteśmy za wysoko.
Więzienie do... Do kitu.
Będę próbował wam wycinać te takie y, nudne akcje, w sensie jak będziemy na przykład, jak będzie na przykład y, czas, w którym wylądujemy w takiej miejscówce bez ludzi, no to wtedy wam wytnę ten kawałek, bo po co macie się nudzić, gdy zbierałem przedmioty.
Typa mam.
Okej, okej, to lecę już.
Typa widzę.
Albo wytnę wam podróż do strefy, bo no chyba, że się będzie coś działo. No bo rozumiecie, o co mi chodzi i nie chcę, żebyście się tam nudzili. No. I teraz tak, dobra.
Dynamo widziałam na tym hotelu. Mam ją. Help.
Lecę. Nie mam za dużo.
Dobra, dostała.
Gdzie?
Leży, leży.
Dobra, super.
O właśnie, e, tutaj, w tej szczelinie, uwaga, uwaga, teraz was zaskoczę. Jak się kuca, to się zamienia w losowy przedmiot.
Kibel.
Co jest...
Kibel.
Nie, nie, kibel. <laughs> W loso... No, kibel też właściwie. W losowy przedmiot, no i... Um...
Jeden z nich jest kibel. Oczywiście.
Oj, tu... To ty rzuciłeś tą bańkę, czy nie?
Nie, nie, nie. Bańki ja nie rzucałem.
No to ktoś rzucił bańkę.
Jestem antybańkowy. To gdzie jest bańka jakakolwiek?
Jak będziemy robić dużo killi, to wam oczywiście będę pokazywał tylko te kille, żebyście też się nie zanudzili. No była tam rzucona.
Minigun albo heavy. Biorę heavy. Okej.
Jasne.
Ko- kompletnie nie widzę typa. Tego teammate'a.
Ja go widzę.
O, idę, idę, idę. A gdzie jest?
U mnie.
Przy tobie, czy tak o...
U mnie, u mnie.
Sobie po prostu wybudował? I... Dobra, ja chciałem oka walnąć typowi.
Leży, leży. Leży, luz.
Agresor. Typa mam, typa! Mati, help. Nie bigę. Tutaj. No, nie, ja nie mam leczenia i dostałem. Miałem już złaził, to nie
Leży.
Eee, help me, help me.
Ej, serio, jeden leży. Dobra, super.
On cię dobija, ja wiem doskonale o tym.
Wbija się. Nie, on się... Dobra, dobija. Okej, ale podniesiesz, podniesiesz. Dobrze jest.
Typek, proszę. Idę do
Kurde, nie miałem ammo do pompy, nie? Nie miałem w ogóle ammo.
Super. Weź teraz mnie podnieś, podnieś mnie.
Ja idę po Jack, piję Jack.
Kozak. Weź mi coś. A, dobra, pij Jaga, ale weź mi coś, okej?
Ko. Nie, ty tu przyjdziesz przecież.
A no to spoko, no okej, fakt.
Ale mu dałem bombę z dwieście.
No.
<laughs>
Dobra, ale ja nawet nie wiem jak, ale zabiłem tego typa. Nie mam to pojęcia zielonego jak.
Gdyby nie ta bomba, to by kali, wyszedł. Ej, ale y, my, y, my tu nie wejdziemy.
Co?
Musimy zrobić tak.
No zrób hycla, nie? A nie, dobra, dobra. No zrób tak.
I rzeczy.
Wszystko tutaj spadaj, no. A nawet te, ale dawaj te ich rzeczy, nie?
No ja wiem, nawet ich rzecz biorę.
Bo ja chcę mieć wybór. O, no właśnie. Dasz mi potem, nie? Te, te.
Macy?
No, macy, macy. Zrzucaj tam cokolwiek i tak sobie to potem weźmiesz. Kurde, typek mnie ciągle z daleka obijał tym, tym, karabinem piechoty. Szybko schodź. Okej. O, siema i witam was w drugiej i już ostatniej niestety dzisiaj gierce, em, w której, nie wiem, na przykład polecimy sobie, no nie wiem, no dobra, powiedzmy sobie zgubne ziemię, tak, e, na spokojnie.
Gdzie?
Miejmy nadzieję, że nie zginiemy i em, będzie to nasza ostatnia gierka. E, ocencie nasze umiejętności, ocencie, czy chcecie w ogóle takie filmiki, e, jakieś, e, jakieś fajne akcje, jakieś najlepsze filmiki z live'ów, czy coś w tym stylu. Em, albo po prostu jakieś challenge, czy cokolwiek. Mówcie, piszcie w komentarzach. No. A my tym ra-, tymczasem sobie lecimy na zgubne ziemię. Dobra. Lecą ludzie. Ludzi, ludzie są. Dobra, ty lecisz od... Koleś poleciał od, y, tak jakby boku.
Mam domek. Bo od razu raszuję.
Dwadzieścia ten.
Ja go raszuję.
Czekaj, czekaj, ja sobie go ten. Dobrze, kurde, myślałem, że on spadł. Dobra.
Masz.
Co jest?
Masz. Bo on tu wyszedł, on tu wyszedł i tutaj się zaklinował i tak stał w miejscu.
Kozak. A ja myślę, ja mu, ja go tak od góry chciałem zrobić, wiesz? Jak wiesz, jak...
Wiem, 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 ale on wyszedł, bo on się zorientował.
Dobrze.
Ja szybko zlutowałem i...
Dobra, no był w kleszczach, nie miał co zrobić. Chyba że to był pros. Jakby to był, jakby, jakby to był jakiś pros, no to... No co jak co, ale my nie jesteśmy jednak tacy dobrzy, nie?
No.
Czekaj, mam pomysł.
Dobra.
Mm, piszczy ci trochę, prawda?
To może dlatego, że trochę tymi kablami ruszam. Nie.
No to może być typa mam, chodź.
Mam nadzieję, że tego nie będzie słychać na filmiku.
Chodź typa mam. Krzaku. E, za, ke, y, za kewa minus... Powaliłem w krzaka, z krzaka zabiłem typa. Mam popę dla ciebie, chodź, chodź tu.
Nie wiem, gdzie on jest.
Już go nie ma, chodź, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Jezu, no weź. Kurde, goniłem za typem ciągle, a ty go raz uderzyłeś.
Ale czaisz, czaisz, że ja te y, y, legendarnym rewolwerem tak dwie banie zasadziłem typowi, nie? To się banie, no.
Tak o, po prostu?
Ciało z krzaka.
O kurde, jak strzelają.
Leży. Jeden dostał sto sześćdziesiąt. sto sześćdziesiąt, y, sto dwadzieścia raczej dostał. Jest przy...
Jezu, ja nie wiem, gdzie jestem.
Dobra, leży.
To jest jego.
No.
Um, I wy się nie dziwcie, że ja nie mam killi, a on ma, po prostu. No, no Hirde to wpadajcie na jego kanał, bo to on jest lepszy. <laughs> Więc no.
Nie promuj mnie! E, typy kolejne.
Nie no.
Kolejne typy z... E, e, stamtąd N E.
Jezu, dobra, już widzę.
N E, N E też jeszcze. N E jeszcze. E, bananek minus trzydzieści na biało. Z N E, z N E jeszcze.
Widzę. Gdzie jest ten balonek?
E, nie wiem, schował się i z E dostał za trzydzieści. E, ten, który się budował.
Jezu, za dużo, ja nie mam maców.
Bananek się skam. W domku, w domku, w domku.
Masz macy?
Średnie, no średnia, bo sto, sto dwadzieścia z domku. sto dwadzieścia z domku.
Jezu, jeszcze dostałem laser.
sto dwadzieścia z domku. Chodź, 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 nie wychylaj, nie wychylaj. No i nie słucha. Ja mam dla ciebie ognicho. Wow, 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 chodź. Chodź.
What the fuck? Dobra, jest za ten tego pana. Ej, dobra, ognicho mnie leczy, iks de. <laughs> No ta gierka nie układa się po mojej myśli, ale ym, widać, że na razie się układa, na razie jest dobrze. Okej, skolapsowali mnie. Dziwne. A, ja mam jeszcze typów na dole i z pleców. Za dużo ich jest. No, ty nie miałeś maców, masz jeszcze trzysta, ja miałem dziewięćdziesiąt. No dawaj R P G na blisko.
Wiecie, i to jest sprawiedliwość. Gościu brać... Nie.
Strzel mu.
Gra...
No, to już widzieliście dwie takie początkowe gierki na początkowy filmik. Um, ocencie, piszcie komentarze, te niki i tak dalej. Um, oceniajcie, komentujcie. No i zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, jeśli chcecie. <laughs> Jeśli chcecie. No, no i co? No i cześć. Do następnego.